Szykują się wielomilionowe zakupy. Łódzkie zamawia sześć kolejnych pociągów, by podróże po regionie były jeszcze bardziej komfortowe. Składy mają przede wszystkim pomieścić znacznie więcej pasażerów niż pojazdy wykorzystywane obecnie. Urząd Marszałkowski zamawia je z myślą o rozwoju łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Koszt tych imponujących zakupów to niemal trzysta dwadzieścia milionów złotych. Około dwieście dwadzieścia milionów będzie pochodzić ze środków unijnych. Miliony z Krajowego Planu Odbudowy na nowoczesną medycynę. Szpitale podległe Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Łódzkiego dostały w sumie dwieście trzydzieści pięć milionów złotych, między innymi na zakup nowego sprzętu, remonty oddziałów, rozbudowę bloków operacyjnych, wsparcie pacjentów przewlekle chorych czy leczenie onkologiczne. Pieniądze trafią do Szpitala Kopernika, Szpitala Pirogowa oraz szpitali wojewódzkich w Zgierzu, Skierniewicach i Sieradzu. Czas wziąć sprawy w swoje ręce. Rozpoczęło się składanie projektów w budżecie obywatelskim województwa łódzkiego. Każdy mieszkaniec może zaproponować swój pomysł. Wystarczy wypełnić krótki formularz, opisać swoje zadanie i zebrać listę poparcia. Warto się pospieszyć. Wnioski przyjmowane są tylko do trzydziestego pierwszego marca. Szczegóły na stronie b o kropka lodzkie kropka p l. Aż dwa miliony czterysta tysięcy złotych przeznaczy województwo łódzkie na program profilaktyki nadwagi i otyłości. To o sześćset tysięcy więcej niż planowano na początku. Dzięki temu więcej dzieci skorzysta z bezpłatnych wizyt u lekarza, porad dietetycznych, zajęć ruchowych i spotkań z psychologiem. Zwiększenie wydatków pozwoli przebadać nie pięciuset, ale ponad sześciuset trzydziestu najmłodszych mieszkańców regionu. Łódzkie jest pierwszym województwem w Polsce, które rozpoczęło program profilaktyki nadwagi i otyłości u dzieci finansowany ze środków własnego budżetu. Szczegóły na stronie lodzkie kropka p l. Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego zaprasza na cztery pory sportu w Łódzkiem, czyli wyjątkowe wydarzenie dla rodzin, znajomych i przyjaciół. Zapisy już trwają. Sześcioosobowe drużyny najpierw zmierzą się w eliminacjach na torze przeszkód. Pierwsze już w najbliższy weekend. Będą też pikniki rodzinne z atrakcjami dla dzieci i dorosłych oraz cenne nagrody. Najlepsze drużyny staną w szranki podczas zmagań finałowych. Wezmą udział w zawodach lekkoatletycznych, piłkarskich, siatkarskich i koszykarskich. Szczegóły na stronie lodzkie kropka p l.